Siemaneczko, jak handlować w czasach kryzysu? W tym odcinku postaram się Wam na to pytanie odpowiedzieć. Zacznę najpierw od tego, co omawiałem w poprzednim odcinku, mianowicie usterki związanej ze zgliczowaniem rynku PS3. Teraz wiemy, iż to pewna informacja, serwery dalej nie są aktywne. Czy ktoś rynek zgliczował, czy rynek zgliczował się sam, no ciężko to powiedzieć, aczkolwiek podejrzewam, że bardziej będzie to opcja numer 1. Ktoś musiał mieć bowiem w tym jakiś interes. Jak zapewniają konsultanci EA, użytkownikom PS3 nie grożą resety kont, bo gdyby tak zaistniała sytuacja miała zostać rozwiązana, serwery włączone byłyby już dawno. Dział techniczny wciąż pracuje nad ustaleniem przyczyny oraz podejmuje odpowiednie czynności, aby przywrócić tryb FIFA Ultimate Team do użytku oraz aby zapobiec takiemu zajściu w przyszłości. No dobra, no wróćmy do naszej platformy, czyli Xbox 360 i jakże dramatycznego pytania zawartego w tytule. Co się tutaj dzieje, że takie pytanie w ogóle padło? Od około półtora tygodnia rynek Xbox 360 nie jest w stanie podnieść się po FUT United, evencie z mocnymi promocjami na paczki oraz proporcjonalnie wysokim crash marketem. Użytkownicy w większości wyprzedawali wówczas swoich zawodników, aby zebrać fundusze na otwarcie paczek. To powodowało obniżanie cen wszelkich zawodników i to jest właśnie istota crash marketu, jednak nauczony doświadczeniem wiem, iż zazwyczaj po upływie paru dni po danym evencie sytuacja się normuje. Teraz jednak niskie ceny utrzymują się grubo ponad tydzień, a w niedalekiej perspektywie czai się Black Friday, czyli kolejny event z promocjami na paczki, który będzie niesamowicie ciekawym doświadczeniem przy obecnej sytuacji rynkowej Xbox 360. Do rzeczy, jak obecnie zarobić? Po pierwsze, najlepiej wyprzedać wszystko do Black Friday. Wszystko, co zalega nam na transferówce, wyprzedać tak, aby nie stracić lub stracić możliwie jak najmniej. Po drugie, skupiamy się na kartach typu Inform, Hero, MOTM, takich, które nie wylatują już z paczek, więc jest ich w obiegu nadal tyle samo, nie wzrośnie nam przez to nieoczekiwanie podaż. Zwracamy uwagę na parametry karty, ponieważ to parametry kształtują m.in. wysokość popytu. I ostatnim aspektem jest niska cena. Najlepiej wybierać karty do 50 tysięcy. Da nam to zabezpieczenie, iż nie stracimy ewentualnie dużo coinsów w przypadku nieudanej inwestycji, gdyby poziom cen danego zawodnika nagle zmalał. Przykładem takiej karty jest Eric Lamela, 80 overall, prawy pomocnik Tottenhamu, reprezentant Argentyny, 4 parametry powyżej 80, 4 gwiazdki sztuczek, 92 rocznik urodzenia, lepsza noga lewa. Ja sobie na tym zawodniku handlowałem przez ostatnie parę dni. One schodziły w cenach 40, 39, 750. Jednak możecie mi wierzyć, że czasem mimo iż moja karta była najtańsza, siedziałem z nią przez parę godzin, nawet do jednego dnia, żeby tą kartę po prostu sprzedać. To jest minus rynku Xbox 360. Nie dajcie sobie wmówić, że u nas się tak łatwo handluje, że to, że tamto. Nie, to jest głupota. Dlaczego? Ponieważ popyt jest niski, jest bardzo niski. Jest to następstwo FUT United, właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, a także perspektywy Black Friday, czyli kolejnego crash marketu. Ludzie boją się cokolwiek inwestować, boją się cokolwiek kupować, więc rynek stoi. Głównym czynnikiem, rzecz jasna, jest ilość użytkowników, niska ilość użytkowników old genów, którzy z czasem na pewno będą przesiadać się na konsolę nowej generacji. Co za tym idzie, ten popyt na pewno nie będzie jakoś drastycznie wzrastał. Odnośnie handlu w obecnej sytuacji, to tak jak Wam pokazałem, macie jeszcze przykład chociażby Gervinho, zawodnika 81 overall, Wybrzeże Kości Słoniowej z Serie A, 93 tempa, 83 dryblingu, 74 strzała. Zresztą kto nim grał kiedykolwiek, na pewno będzie wiedział, co ta karta potrafi. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że choć odrobinę Wam pomogłem. Jeśli się podobało, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia, do następnego.